Cześć kochani, witajcie na moim pupcikowym kanale. A w dzisiejszym odcinku obejrzymy sobie chyba najbardziej obrzydliwy odcinek szkoły. Zanim zaczniemy, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji, żeby nie przegapić kolejnych filmów. No to moi drodzy, szykujcie popcorn i zaczynamy.
Maja Matysiak i Melania Kruk są uczennicami pierwszej A gimnazjum. Maja od 2 tygodni jest zakochana w Kostku Kalwasie z gimnazjalnej trzeciej C. Dziewczyna jednak nie ma odwagi z nim porozmawiać.
Ej, zobacz, jaki on jest ładny. Boże, nie mogę.
Czy ja wiem?
I moi drodzy, w tym odcinku pojawia się Melania. Jeżeli jej nie kojarzycie, to jest typiara, która ma obsesję na punkcie jakichś magicznych rytuałów, zaklęć i tego typu rzeczy. Ostatnio w sumie pojawiała się w jednym odcinku, który omawiałem. Wypędzała szatana z chłopaka, który nie mógł przestać się śmiać. Także będzie ciekawie.
No jak dla mnie nie, no ale jak tobie się podoba, to zagadaj do niego.
Co ty głupia jesteś i co ja mam mu niby powiedzieć? Cześć, jestem Maja, bardzo mi się podobasz?
A w sumie to czemu nie? Czemu by tak po prostu normalnie nie zagadać do niego? Nawet nie musi od razu mówić, że on jej się podoba. Na start może spróbować się z nim po prostu zacząć witać.
Powiedz, że jest dobry z matmy, no i czy daj też korepetycję.
No co, przez gardło mi nie przejdzie taki tekst.
No to wymyśl lepszy. Ej, tylko się pośpiesz, no bo idzie.
Co jest?
Hej, jestem Maja.
No cześć.
Wiesz co, bo...
Dosłownie w tym momencie gówno jej cieknie po nogawkach. Ja rozumiem, nie każdy jest pewny siebie, nie każdy umie do kogoś zagadywać. No ale słuchajcie, nikt za was tego pierwszego kroku nie zrobi, tak? Trzeba po prostu przełamywać swoje granice. I jakby co, mowa o zagadywaniu do ludzi, a nie o jedzeniu kostek do kibla. Tak tylko uprzedzam.
Ona chciała powiedzieć, że słyszała, że jesteś dobry z matmy, no i dajesz też korepetycję?
Stary, ty dobry z matmy.
Co? Ja jestem dobry z matmy? Nie wiem, od kogo to słyszałaś, ale ktoś się wkręcił.
Chodź, stary, idziemy.
A tu ciul, zagrożenie ma z matmy. No to żeś sobie niezłego korepetytora znalazła. Znaczy ja ją trochę rozumiem, no bo oni są jednak w gimnazjum. Podejrzewam, że jakby rozniosła się plotka o jej nieudanym podrywie, no to stałaby się pośmiewiskiem na całą klasę, znając życie.
Po co mnie na niego popchnęłaś, idiotko?
Ej, no chciałaś zagadać, tak? No to ci pomogłam.
Rzeczywiście, bardzo mi pomogłaś, wiesz?
No to co ty ode mnie chcesz?
No, wymyśl coś, no nie wiem, jak mam go poderwać, bo drugi raz na pewno nie zagadam. Od razu skojarzę, że coś od niego chcę.
Słuchajcie, ona zawsze może na przykład... O, wrobić go w dziecko. Chociaż ona jest w pierwszej gimnazjum, więc raczej to odpada z prawnego punktu widzenia. No to nie wiem, porwać go, zamknąć go na kilka lat w piwnicy i czekać, aż się w tobie zakocha.
On jest taki fajny i tak mi się podoba, ale pierwsze wrażenie jest już spalone, przez Melę. Jak jest taka mądra, to niech teraz wymyśli, co mam zrobić, żeby zwrócić na siebie jego uwagę.
Ale skoro to ona chce go poderwać, to dlaczego Melania ma za nią wymyślać pomysł? Dobra, może to było troszeczkę chamskie, że ją tak po prostu wypchnęła, ale jednocześnie dała jej pole do popisu.
Przed pierwszą lekcją gimnazjalistki szukają sposobu, dzięki któremu Maja będzie mogła Poderwać ukochanego.
Tak, już widzę, jak przychodzi do laski z pierwszej klasy i to takiej, której nawet nie zna.
No to nie wiem.
Uruchom mózgownicę, bo miałam zrobić na nim wrażenie. Sama wszystko mi popsułaś.
Dobra, sprawa jest prosta. Potrzebujemy szmatki, chloroformu, sznura, łopaty z samochodu. Przydałaby się w sumie jeszcze powierzchnia użytkowa typu piwnica. Wtedy pokazałaby temu chłopakowi, jak bardzo się dla niego stara. No w najgorszym przypadku trafi potem do więzienia za porwanie.
W sumie to słyszałam o takim jednym sposobie, ale sama nie wiem.
O jakim? No powiedz, o jakim.
Dobra, tylko on jest magiczny.
No to mów.
No i proszę ja was, czego mogliśmy innego się po niej spodziewać? I co? I ona teraz niby odpierdzieli jakieś czary mary i ten chłopak się tak po prostu w niej zakocha, tak? Na miejscu rodziców Melanii do końca życia zabrałbym jej internet i dodatkowo jeszcze zamknął w jakimś zamkniętym ośrodku. To wszystko dla jej bezpieczeństwa i bezpieczeństwa społeczeństwa.
Kiedy masz miesiączkę?
O co to ma do rzeczy?
No bo potrzebna jest krew z miesiączki. No i kiedy chłopak to wypije, od razu się w tobie zakocha.
Nie no fuj, czy one są normalne? I właśnie dlatego nazwałem ten odcinek najbardziej obleśnym. Co to jest w ogóle za pomysł, żeby komuś krew z okresu podawać?
Co? Fuj, Jezu, to brzmi jak jakaś masakra. Ochyda.
Ej, no weź, no ale dużo dziewczyn pisze na internecie, że w ich przypadku zadziałało, no to dlaczego teraz miałoby nie zadziałać?
No proszę ja was, skoro w internecie jest coś napisane, to przecież oznacza, że to jest prawda. Ostatnio czytałem, że jak komuś zaczynają rosnąć włosy na ciele, to może oznaczać wilkołactwo. Plus jeszcze dodatkowo, jak jest pełnia księżyca, to mam problemy ze snem. Właśnie poznaliście prawdę o mnie.
Aż mnie ciarki przeszły, to jest niesamowite. Trochę jak z serialu o czarownicach. Jedyny kłopot w tym, że ja jeszcze nie mam okresu. Może to wcale nie musi być krew z miesiączki.
Skoro w zaklęciu w instrukcji obsługi jest napisane krew z miesiączki, to musi być krew z miesiączki. A przepraszam bardzo, one w ogóle są świadome, że przez krew przenosi się mnóstwo chorób?
Następnego dnia Maja z pierwszej gimnazjum chce dowiedzieć się czegoś więcej o tajemniczym rytuale, o którym opowiedziała jej przyjaciółka. Ma nadzieję, że dzięki niemu uda jej się poderwać ukochanego Kostka. Maja postanawia okłamać Melę, że tej nocy dostała miesiączkę.
Zazwyczaj jak z takimi czarami, rytuałami się coś kombinuje, to one się obracają przeciwko tobie. Jeszcze zobaczycie, w ropuchę się zamieni. A to przepraszam w ogóle bardzo, skąd ona w takim razie zamierza tą krew wytrzasnąć? Z dupy?
Chodź do szatni, żeby tak przy ludziach.
No okej. Bo szukałam w necie, ale nie mogłam nigdzie znaleźć, kompletnie.
No to tak normalnie na forum tego nie ma, trzeba wiedzieć, gdzie szukać.
Uwaga, dyktuję wam stronę www.magicznepierdolety dla debili.pl. Oczywiście ta strona jest totalnie rzetelnym źródłem informacji. I założę się, że w tym momencie każdy z was próbuje ją wyszukać.
Dobra, tylko pamiętaj, to jest bardzo niebezpieczne. Jeżeli już zaczniesz uprawiać czary, no to mogą być poważne konsekwencje, jeżeli to będziesz lekceważyć.
No dobra.
No to pierwsza część rytuału jest prosta. Możemy ją zrobić tutaj. No to zamknij oczy.
A teraz wstań i rozpędź się w kierunku ściany. Ale czy one obie nie widzą jakiegoś problemu w tym całym rytuale? Czy dla nich naprawdę to nie jest ani trochę obrzydliwe? Co jest nie tak z tą młodzieżą?
No i?
Co widzisz?
Nic nie widzę, kazałaś mi zamknąć oczy.
No i beznadzieja. Powinnaś zobaczyć twarz ukochanego.
Pogięło cię?
Majka, to ważne. No bo musisz myśleć o nim cały czas, żeby ci się wdrukował jego obraz.
A to nie możemy po prostu użyć jakiejś drukarki? Albo nie wiem, niech ona sobie odpali jakąś książkę na Wattpadzie i sobie wyobraża, że ona i ten chłopak są głównymi postaciami. Tylko pomijając jeszcze te wszystkie spicy scenki, bo ona jest w gimnazjum.
Dobra, to jeszcze raz.
Nie no tak teraz się nie da. Musisz teraz z zamkniętymi oczami myśleć o nim przez 15 minut.
Okej. A będziesz mi mierzyć czas?
Będę.
Ale to można jej oczy na przykład taśmą podkleić, żeby nie otwierała. Ej, w sumie tak teraz się zastanawiam, czy ja bym potrafił tak długo mieć zamknięte oczy.
Tylko myśl o nim, to już jest bardzo ważne.
No. Cholera, i co teraz?
Spokojnie, myśl o nim i zaprowadzę cię do klasy.
No dobra.
I przepraszam bardzo, ona tak z zamkniętymi oczami ma zamiar siedzieć na lekcji? Jestem bardzo ciekawy, co na ten pomysł nauczyciela. Przepraszam, proszę pani, ale nie mogę otworzyć oczu. Wyobrażam sobie swojego ukochanego. Tylko pominąłbym ten wątek z krwią z okresu, bo mogą się przerazić.
Gimnazjalistki przychodzą na lekcję angielskiego. Maja ściśle przestrzega reguł magicznego rytuału i nie otwiera oczu.
Tak, tu masz.
Boi się jednak reakcji wychowawczyni Anny Turczyn.
Tu masz krzesło. Siadaj.
Ej, jak pani Turczyn, to jeszcze spoko. Gorzej jakby trafili na panią Kłosek w tym momencie.
Maja, co jest grane? Wszystko w porządku?
Tak? Tak, wszystko w porządku.
Może śpi. Nie śpi.
Nieprawda, przestań.
A czemu masz zamknięte oczy?
No bo zakropiłam jej. Na opakowaniu pisał, że teraz przez 15 minut musi mieć zamknięte.
A masz to opakowanie? Co to są za krople?
Tylko że wyrzuciłam.
A wie pani co? Takie kropelki z superglue się chyba nazywały. O, a jakby tak w sumie zamiast tego rytuału to się klejem do tego chłopaka przykleić. Byliby dosłownie nierozłączni wtedy.
Ale poczekaj, bo nie rozumiem. Skąd te krople? Bo ja nie znam takich, żeby nie można było otworzyć nawet na chwilę oczu. Maja, możesz otworzyć, żebym zobaczyła?
Nie, ja dostałam je od lekarza, tam naprawdę było tak napisane.
A co się dzieje, że byłaś u lekarza?
A mam jakieś zapalenie czy coś.
No, zapalenie mózgu chyba. Najlepsze jest to, że ona sama jak usłyszała o tym rytuale, to poczuła obrzydzenie. A i tak w to wszystko bezmyślnie weszła i podąża teraz za słowami Melanii.
Jakoś wytrzymałam z tymi zamkniętymi oczami.
Prawie przez cały czas wyobrażałam sobie, jak się całuję z Kostkiem. Chciałabym, żeby to się działo naprawdę.
Nie no, dziewczyno, ty ledwo co do niego się odezwałaś, a ty już sobie wspólne całowanki wyobrażasz? Zdecydowanie mniej Wattpada i zejdź w końcu na ziemię.
Na przerwie Mela wtajemnicza Maję w dalszą część rytuału, do którego potrzebna jest krew z miesiączki. Eliksir miłosny ma sprawić, że Kostek natychmiast się w niej zakocha. Maja jednak bardzo denerwuje się tym, że okłamała przyjaciółkę i powiedziała jej, że ma dziś miesiączkę.
Jeszcze się okaże, że ona ma jakąś dziwną chorobę i ten chłopak to załapie. I oczywiście tą krew chcą pozyskać w bardzo higienicznych warunkach, czytaj szkolnym kiblu, i mają niby nalać w ogóle do jakiejś nakrętki po napoju? Samo to, że w ogóle wpadły na taki pomysł, jest obrzydliwe.
A ile ma tego być?
Nie wiem, tak kilka kropli powinno wystarczyć.
No dobra.
To ja idę stanąć na czatach, jakby ktoś wszedł, bo według rytuału musisz być sama. No ale na wszelki wypadek zamknij się w kabinie. Ale wtedy będziemy musiały to powtórzyć, okej?
No dobra.
Ja jestem bardzo ciekawy, z której części ciała ona zamierza tą krew pozyskać. W sumie nieważne, w dalszym ciągu to jest turbo obrzydliwe. Co prawda krew okresowa byłaby chyba bardziej obrzydliwsza, bo tam mamy jeszcze różne wydzieliny. Wiem to z biologii, uczyłem się.
Maja w rzeczywistości nigdy nie miesiączkowała. Postanowiła więc ukłuć się cyrklem w palec i wycisnąć trochę krwi. Ma nadzieję, że mimo to eliksir miłosny będzie skuteczny i zadziała na Kostka.
Dobra, całe szczęście, że to jest tylko palec. Ale zrobiła to w kiblu szkolnym, niehigienicznym cyrklem. To się w ogóle prosi o to, żeby coś załapać. Przecież jak ten Kostek to wypije i w jakiś sposób się potem o tym dowie, ja na jego miejscu to bym ją po prostu rozniósł.
Co to w sumie za różnica, czy to krew miesiączkowa, czy z palca? To chyba to samo. Najwyżej nie zadziała. Mela nie mówiła, że nie wolno użyć innej, a ja jej o to nie spytam. Za nic w świecie nie chcę, żeby ktokolwiek dowiedział się, że nie mam jeszcze okresu.
Szczerze? To się ciesz, że jeszcze nie masz. Jak tak sobie słucham nieraz od koleżanek, to jestem przerażony. No i też bez przesady, ona jest dopiero w pierwszej gimnazjum, no to ile lat ma? 12, 13? Jeszcze chyba ma czas na takie rzeczy.
Ej, on tam jest i ma kolę, ja kupiłam. Dolejemy do coli i będzie podmienić, super będzie. No, za dużo to tego nie ma, ale wystarczy. Okej, to chodź. Podmienimy.
Nie, no one jeszcze miały szansę się z tego pomysłu wycofać. W ogóle tej krwi jest jakoś bardzo dużo, jak na to, że ona jest z palca.
Wystarczy. Okej.
To teraz podmień tą kolę i powiedz zaklęcie, dobra?
Jakie zaklęcie?
Źródło twojej miłości do mnie jest w tym napoju. Teraz nic nie mów i idź to podmienić.
Hokus pokus, czary mary, twoja stara to twój stary. Przecież on jak się dowie, to zamiast się zakochać, to on się po prostu pożyga. I nie daj Boże, to się rozniesie gdzieś tam na całą szkołę. Do końca swojej edukacji będzie miała przezwisko Krwawa Mary.
Wiecie co? Chodźcie na chwilę, dobra? Muszę z wami pogadać.
Ale gdzie?
No tam, no chodź na chwilę, dobra?
O co chodzi?
Na chwilkę, naprawdę.
No ale po co nas tu ciągniesz?
Muszę cię coś zapytać.
Źródło twojej miłości do mnie jest w tym napoju.
Ja się tak teraz w sumie zastanawiam, czy gdyby ktoś jej kazał skoczyć z mostu, czy ona faktycznie by skoczyła. Bo póki co ona tak bezmyślnie podąża za tym, co ta Melania mówi, dosłownie nad niczym się nie zastanawia. Przecież jakby ona kazała jej nasrać do tego napoju, to pewnie też by to zrobiła. Czego to ludzie nie zrobią dla miłości?
Wiem z internetu, że ten rytuał ma 100% działanie. Mam tylko nadzieję, że niczego nie pomyliłam. Teraz tylko musimy obserwować Kostka. Musi wypić napój z krwią Mai.
No ale to nie zadziała, nie ma szans, bo ona nie użyła krwi z okresu. Jeżeli coś nie jest robione według instrukcji, no to jak ma działać?
Wciąga kolę. Jest. O nie.
Jezu Boże, Mela! I co teraz? O fuck, nie.
No i co? I teraz ten chłopak się w niej niby zakocha? A trzeba było po prostu do tego Kostka podejść jak normalny człowiek i zapytać wprost: hej, chcesz się napić mojej krwi z okresu?
Wszystko nie tak, no. Super, mów zaklęcie.
Źródło twojej miłości do mnie jest w tym napoju.
No, teraz będzie wszystko w porządku.
Oby.
Dobrze, że sobie go wyobrażyłaś przez te 15 minut, to czar powinien zadziałać akurat na niego.
Oj, ona akurat to sobie bardzo wyobrażała. Ona to w tej swojej wyobraźni w ciągu tych 15 minut to już do całowania doszła. Ej, szczerze mówiąc, szkoda mi tego Kostka. On nawet nie wie, że takie wariatki na niego czyhają.
O nie, ten drugi tu idzie.
Do dziewczyn podchodzi kolega Kostka, który także spróbował sporządzonego przez Maję napoju.
Cześć dziewczyny, co tak same stoicie? Mam wrażenie, że chcecie do nas zagadać.
Ja nie.
A może dałbyś mi swój numer telefonu?
Tobie nie sądzę.
O wow! Chamsko trochę. I patrzcie, i teraz ona jest normalnie pewna siebie, normalnie umie odpowiedzieć. Szkoda, że taka pewna siebie przy tym Kostku nie była. Może wtedy udałoby się uniknąć pewnych wydarzeń.
No dobra, no mimo że nie, ale kolega pyta. Stek?
Ej, chłopaki, zaraz wracam.
W sumie dlaczego nie?
Cześć.
Zapiszesz sobie?
Jasne, daj.
Ej, to chyba serio podziałało. Może ja też się tym rytuałem zainspiruję? Tylko w sumie nie mam okresu. Ale skoro ona też nie i zadziałało, może warto spróbować. A tak serio to nie, nie próbujcie tego w domu czy tam w szkole.
Wystraszyłam się, jak zobaczyłam, że ten chłopak idzie w naszą stronę. On mi się kompletnie nie podoba. Ale jak powiedział, że to Kostek go do mnie wysłał, to myślałam, że zemdleję. Napój miłości zadziałał od razu.
No i teraz poczekajcie, Melania nam się nakręci i zrobi jeszcze z tego jakiś biznes na całą szkołę. Chociaż szczerze, jakbym się dowiedział od kogoś o takim pomyśle, ja byłbym osobiście przerażony.
Maja jest szczęśliwa, że ukochany poprosił ją o numer telefonu. Wierzy, że to zasługa magicznego napoju, który wypił. Rozmowie dziewczyn przysłuchuje się ich koleżanka z klasy Monika Barańska.
Ja wiem, że teoretycznie nie można oceniać książki po okładce, tak? No nieładne to jest. Ale ja patrzę na nią i po prostu widzę ten wredny ryjec. To jest ta jedna chamska koleżanka z klasy, ewidentnie.
Jezu, napisał do mnie, zaprosił mnie na randkę dzisiaj po szkole.
No. Naprawdę?
Tak, Jezu.
Ale super!
Mela, to dzięki tobie, dzięki, że mi powiedziałaś o tym rytuale. On działa na 100%.
Ale czad, Jezu!
No i oczywiście teraz ta typiara będzie się chciała dowiedzieć, co to za rytuał za wszelką cenę. Znając życie, nie po to, żeby go użyć, tylko żeby rozpowiedzieć o tym całej klasie. I szczerze, jak nie pochwalam hejtu i takiego wyśmiewania, no to w tym przypadku wydaje mi się, że będzie to uzasadnione. Bo kto wpada na tak chory pomysł, żeby krwi do picia dolewać?
Kostek Kalwas zaprosił Majkę na randkę? Ten przystojniak z trzeciej C? To niemożliwe. Słyszałam, jak mówili o jakimś rytuale. Ciekawe, o co chodziło. Muszę to z nich wyciągnąć.
Myślę, że ta dziewczyna nie jest gotowa na taką informację. No to teraz jak klasowa plotkara się tym zainteresowała, to to na pewno dotrze do Kostka.
13-letnia Maja jest bardzo podekscytowana wieczorną randką z Kostkiem. Wierzy, że to zasługa napoju miłosnego, który podała ukochanemu. Tymczasem w szatni na dziewczynę czeka Monika, która słyszała w klasie rozmowę koleżanek i chce się dowiedzieć, na czym polega tajemniczy rytuał.
To sobie odpuść.
Daj mi powiedzieć.
Po co one w ogóle z nią rozmawiają? Przecież to widać, że jej z twarzy źle patrzy. Bo Melanii to się już po prostu dolary na oczach zaświeciły i ona już biznes wyczuwa. Zaraz to się rozniesie i każda dziewczyna w szkole będzie swojemu wybrankowi krwi dolewała. Chociaż nie no, mam nadzieję, że większość jest raczej normalna w porównaniu do nich.
No bo zakochałam się, no i łażę za nim 2 tygodnie, on totalnie mnie nie zauważa, nie wiem, jak do niego zacząć, zagadać, nie wiem, po prostu jestem załamana już.
Powiem ci.
Nie mów jej.
No, zrobiliśmy rytuał z krwią z miesiączki.
Mela!
No i gratuluję, załatwiłaś swojej przyjaciółce bycie pośmiewiskiem na całą szkołę. Przecież oni jej żyć nie dadzą. I jeszcze dotrze to do nauczycieli, nie daj Boże powiadomię rodziców, ale będzie siara. Powiedzcie mi, jak potem mamie lub tacie wytłumaczyć, że się zakochaliście, więc dolaliście chłopakowi krwi z okresu. Szczerze mówiąc, to ja już bym wolał zmienić tożsamość i uciec z kraju.
Trzeba dodać tej krwi Do jedzenia albo picia chłopaka. No i kiedy on tego spróbuje, od razu się w tobie zakocha.
No serio? I co?
No, jest jeszcze kilka rytuałów wstępnych, no ale to ci zadychę powiem.
Wystołyście Kostkowi? Łe, w ogóle, co ty?
I dobra, może ona jest tą wredną koleżanką z klasy, ale to jest właśnie prawidłowa reakcja na tego typu pomysł. Normalni ludzie czują obrzydzenie. Tymczasem one, nie no, róbmy to.
Pogięło je? Przecież jak ja powiem Kostkowi, co one zrobiły, to on się pożyga z obrzydzenia. Ale będzie jazda.
Na miejscu Kostka to ja bym w ogóle sobie jakieś badania zrobił na obecność jakichś dziwnych chorób we krwi. Wiecie, nigdy nie wiadomo, przezorny zawsze ubezpieczony.
Wczoraj było super i dzięki, że przyszedłeś po mnie dzisiaj.
Trzynastoletnia Maja jest pewna, że to dzięki magii Kostek umówił się z nią na randkę. Dziewczyna nie wie, że chłopak już wcześniej zwrócił na nią uwagę, ale nie miał odwagi z nią porozmawiać.
A ty nie masz jeszcze lekcji?
Ja zaczynam dopiero za godzinę.
Dobra, to pa.
Pa.
No ale słuchajcie, ostatecznie jako tako ten plan się udał. Szkoda tylko, że tym chłopakiem nacieszy się prawdopodobnie jeszcze przez chwilę. No ale szczerze, jak zareaguje jakoś nerwowo, agresywnie, to nie ma się co mu dziwić. Sam nie wiem, jakbym zareagował, jakby ktoś coś takiego mi zrobił.
Kostek jest fantastyczny, byliśmy na lodach i w kinie, było ekstra. A jak mnie w końcu pocałował, to myślałam, że się rozpłynę. Nic mi dzisiaj nie zepsuje humoru.
Ta? No to poczekaj. Przecież ta Monika to już po prostu rączki zaciera, żeby wszystkim rozpowiedzieć. Tego typu ludzie jak ta Monika odczuwają po prostu radość z plotkowania, z obgadywania innych, z naśmiewania się.
Przed szatnią na Kostka czeka złośliwa Monika. Dziewczyna chce powiedzieć szesnastolatkowi o magicznym napoju, który wypił dzień wcześniej. Ma nadzieję, że chłopak się wścieknie i nie będzie chciał więcej rozmawiać z Mają.
Chyba znajdziesz minutkę. Tu chodzi o Majkę, byłeś z nią wczoraj na randce.
Tak, a co?
Chłopaku, ty lepiej usiądź, bo zaraz się przewrócisz. Ja myślę, że on nie jest gotowy na tą informację. Myślę, że nikt nie byłby gotowy. Nawet nauczyciele, którzy spodziewają się po tych uczniach wszystkiego, podejrzewam, że jak to usłyszą, to im po prostu kopara opadnie.
Mela mi mówiła, że razem z Majką użyły specjalnego rytuału, żebyś się w niej zakochał. W Majce.
Co? Co ty wygadujesz? Ja nie potrzebuję żadnego rytuału.
No ale piłeś coś wczoraj.
No pewnie tak, i co z tego?
No bo one ci dały krwi z miesiączki do picia.
O czym ty gadasz? Jesteś obleśna.
No, chyba nie ona, tylko bardziej ta twoja nowa dziewczyna. Ale jeśli ci to nie przeszkadza i gustujesz w tego typu napojach, no spoko. Słuchamy, nie oceniamy, moi drodzy.
To niemożliwe. Maja to bardzo fajna i miła dziewczyna. Nie zrobiłaby czegoś tak ohydnego. Aż mi się niedobrze robi na samą myśl. Ta Barańska jest po prostu zazdrosna.
Dlatego wygaduje takie głupoty.
Chłopie, ona cię tylko próbuje ostrzec, żebyś sobie jakieś badania chociaż zrobił. To skoro to dotarło już do niego, to podejrzewam, że cała klasa raczej też wie o tym rytuale.
Przed kolejną lekcją Monika powiedziała całej klasie o sposobie Mai na zdobywanie chłopaków. Uczniowie czekają na dziewczyny, bo chcą zobaczyć ich reakcję na złośliwą niespodziankę, którą przygotowała Monika.
Może zrobisz Kostkowi herbatkę na wzmocnienie jego miłości?
Jesteś świnia, Monika!
Ej, ale czemu ona od razu z tym tamponem wyjeżdża? Może Maja woli korzystać z podpasek? No niby jest to przykre, trochę mi szkoda, ale... Podejrzewam, że sam bym się z niej śmiał po prostu. Przecież, żeby wpaść na tak debilny pomysł, to naprawdę trzeba mieć coś nie po kolei w głowie.
Mówiłam, żebyś jej nic nie zdradzała.
Dobra herbata. O.
Hello, everybody. Czyj to taki mądry pomysł?
Moniki!
No powiedz lepiej dlaczego.
Dobra, nieważne, Monika, natychmiast to wynosisz z klasy, porozmawiamy po lekcji.
Może lepiej, żeby pani Turczyn nie poznawała prawdy. Kobieta się dosłownie załamie ich debilizmem. Ona rzuci w ten sam dzień pracę po prostu. Ej, i jaką karę na przykład zastosować wobec kogoś takiego? Czy to w ogóle jakkolwiek łamie regulamin szkoły?
Wszyscy już wiedzą, ta małpa Monika wszystkim powiedziała. Jak Kostek się o tym dowie, to już nigdy się ze mną nie umówi. Dlaczego ona mi to zrobiła, świnia jedna?
Ale ja się wcale Kostkowi nie będę dziwił, jak on z nią zerwie. Chyba że ten Kostek okaże się być jakimś kanibalem i na przykład gustuje w tego typu napojach.
Po złośliwym żarcie z tamponem Maja jest załamana. Boi się, że teraz Kostek będzie wściekły.
Przepraszam, że jej powiedziałam.
Maja, musimy porozmawiać.
O!
Czy to prawda, że ty i twoja koleżanka dolałyście mi krwi do coli?
No tak, ale to wszystko z miłości do ciebie, po prostu się zakochałam. Więc zamiast jak normalny człowiek podejść do ciebie i się z tobą umówić, postanowiłam dolać ci krwi z pipi. Jak dla mnie, to ją totalnie usprawiedliwia.
No bo ja tam nie dodałam krwi z miesiączki, tylko z palca.
Co? Czy ciebie pogięło?
No ale ja tylko chciałam, żebyś się we mnie zakochał, no wierzyłam, że to pomoże.
Nie chcę cię znać, ty wariatko. Jesteś ohydna.
Dobra, Kostek, Kostek wystarczy już.
Idę stąd, a ty się nie zbliżaj do mnie nawet na krok.
Dobrze, daj już spokój, dobrze? Daj już spokój, Kostek. Maja, chciałabym z tobą porozmawiać.
Ej, to on w sumie zerwał z nią? Bo nie powiedział tego wprost. Zakaz zbliżania nie oznacza od razu zakończenia związku. On po prostu potrzebuje czasu, żeby to wszystko zrozumieć, że ona to zrobiła z miłości. Gorzej z klasą, bo podejrzewam, że to będzie temat do żartów przez najbliższy, no przynajmniej miesiąc.
O co chodzi z tym piciem krwi?
No, tylko to nie było żadne picie krwi, no, tylko kropelka.
Co kropelka? Ja nie rozumiem. Powiedzcie mi dokładniej.
No to ja powiem, jak było dokładnie.
No słucham.
Mela powiedziała, że żeby Kostek się we mnie zakochał, musimy mu podać moją krew z miesiączki.
Po raz kolejny to słyszymy od nich i ja dalej się zastanawiam, jak one mogły wpaść na taki pomysł. Ja już w ogóle pomijam fakt, czy ktoś wierzy w jakieś takie magiczne sprawy, rytuały, zaklęcia, ale to jest po prostu obrzydliwe! Na samą myśl o tym rytuale chce mi się dosłownie wymiotować.
Aha, a skąd wzięłyście taki pomysł?
Z internetu.
No, brawo. Maja, i ty to zrobiłaś?
No tak, skoro było to napisane w internecie, no to oczywiste, że to zrobiła.
Tak, ale nie do końca, no bo nie dodałam tam krwi z miesiączki, tylko no z palca.
Aha.
Wymieszałyśmy to z jego piciem i on to wypił.
On to wypił?
No tak, właśnie to próbujemy pani powiedzieć. Zamiast krwi z pipi dodali krwi z paluszka, no i to trafiło do piciu. A Kostek zrobił drink, drunk, drunk i się zakochał.
Dziewczyny oczywiście zwariowały? Nie no, ja nie wierzę. No w tym wieku dziewczyny wierzą w zabobony?
No ale ja teraz bardzo żałuję, bo on powiedział, że już wcześniej na mnie zwrócił uwagę.
No teraz to już raczej podejrzewam, że pobite gary. Normalna osoba raczej nie będzie chciała kontynuować relacji z kimś takim.
Ale mi wstyd, że dałam się Meli namówić na ten głupi pomysł. No ale Kostek tak bardzo mi się podobał i nie wierzyłam, że bez tych czarów w ogóle może zwrócić na mnie uwagę. Ja teraz tego bardzo żałuję, bo pewnie do końca życia już się do mnie nie odezwie.
Dziewczyno, ty się w ogóle módl, żebyś jakiegokolwiek chłopaka teraz znalazła. Tego typu sytuacje czasami potrafią się za człowiekiem ciągnąć przez całe życie. Może wszyscy jakimś cudem zapomną, a może nie. I skończysz jako stara panna z 6 kotami na przykład.
Jak ktoś mógł wpaść na tak makabryczny pomysł, żeby umieścić w internecie przepis na napój miłosny z dodatkiem krwi? Przecież to zabobon, który nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. A krew przenosi przeróżne choroby i to jest niebezpieczna zabawa. Ręce opadają.
Ja naprawdę tym nauczycielom się dziwię, że po tych wszystkich akcjach, sytuacjach, oni jeszcze nie zrezygnowali ze swojego zawodu. Albo niech po prostu zmienią miejsce pracy, szkołę, bo mam wrażenie, że tylko w tej szkole się takie dziwne akcje odwalają.
Maja, możemy porozmawiać?
No.
Wiesz, chyba skumałem, że ty to zrobiłaś, bo mnie lubisz.
No, w sumie to tak.
Nawet się z tego wczoraj trochę uśmiałem, chociaż to było naprawdę obrzydliwe i dziwne.
Wiem, sorry.
No, ale chciałem ci powiedzieć, że już mi przeszło i między nami okej.
Że co, proszę? Nie no, to jest absolutny plot twist. I go już jakby nie odrzuca od niej ta myśl, że dolała mu tej krwi. Czy on aby na pewno jest też normalny? Ej, a może on serio jest tak jak wspominałem tym kanibalem?
Serio?
No, lubię cię. Też jesteś na maksa wariatką.
Maja żałuje, że posłuchała koleżanki i sporządziła miłosny napój dla Kostka. Cieszy się, że jej wybaczył. Ma nadzieję, że chłopak znowu kiedyś zaprosi ją na randkę.
Także moi drodzy, tym szczęśliwym i dziwnym zakończeniem kończymy dzisiejszy odcinek. Dajcie znać w komentarzu, jak wam się podobało i co w ogóle sądzicie. A z mojej strony na dzisiaj to na tyle, ja się z wami żegnam, pa pa!